Sezon tak, na pewno jeden z najdłuższych. Tak jak sobie przypominam, to chyba właśnie w pierwszej lidze ostatnio był taki długi sezon, ale tam były i play-offy, i później baraże o, o Plus Ligę, dlatego to się tam przeciągało w czasie. A jeśli chodzi o właśnie taką trudność, to na pewno. Raz, że było, że sezon był przerywany kilkukrotnie ze względu na zakażenia innych zespołów, jak jechaliśmy, później nasze zakażenia, brak kibiców na trybunach, więc myślę, że gdzieś to summa summarum odbiło się na nas wszystkich. Sezon był trudny, musieliśmy podjąć wyzwanie, nauczyć się tych nowych rzeczy i, i na pewno będziemy już mądrzejsi o te doświadczenia na przyszłość. Oby się nie powtórzyły. Różniło się to w zupełności od, od tych wcześniejszych lat, które mam przepracowane w sporcie, w siatkówce. I tak jak mówię, no, staraliśmy się z tego wybrnąć jak najlepiej. Teraz będzie czas na przemyślenia, co można było zrobić lepiej, co może zrobiliśmy dobrze, czego nie zrobiliśmy dobrze, dlatego to jest taki zawsze posezonowy u mnie bilans plusów i minusów i, i, i mam nadzieję, że, że wyjdziemy jako zespół też mądrzejsi o te doświadczenia z tego sezonu i będziemy po prostu cały czas szli do przodu. Cały sezon to jest, tak jak mówimy, dziesięć miesięcy pracy i, i trzeba na to patrzeć jako na, na całość. Na pewno takim fajnym momentem było znalezienie się w tym turnieju finałowym Pucharu Polski, wyjazd do Krakowa, gdzieś tam nasze zwycięstwa z zespołami też wyżej notowanymi, to zawsze daje takiego też kopa i motywacji, dlatego raczej takie małe, małe rzeczy, które gdzieś tam się zapamiętuje.